Hej, witam Was na moim kanale i dzisiaj będzie troszeczkę inny filmik. Będzie to filmik stricte w tematyce beauty i porównamy sobie ceny kosmetyków z drogerii internetowej oraz porównamy właśnie ceny tych kosmetyków z cenami w drogeriach stacjonarnych. Więc jeżeli jesteś ciekawa, jak wypadnie to zestawienie cenowe, jakie będą to różnice, to zapraszam Cię do dalszego oglądania. Chyba jak każda kobieta wie, uwielbiamy zakupy kosmetyczne, zarówno zamawiając przez internet, jak i robiąc zakupy w sklepie stacjonarnym, tylko jak pewnie zdążyłyśmy zauważyć, no niestety różnice cenowe potrafią być kolosalne, dlatego częściej decydujemy się na zakup w internecie jednak kosmetyków, bądź bardziej chętnie kupujemy na jakichś większych właśnie promocjach w drogeriach stacjonarnych w momencie, kiedy jest -50%, bądź coś w granicach tego, bo no nie oszukujmy się, ceny wtedy są dość atrakcyjne i nie sposób się oprzeć tym wszystkim kosmetykom. Ale dzisiaj właśnie porównamy sobie ceny kosmetyczne kilku produktów przeze mnie wybranych, pewnie zaraz zobaczycie je w przebitkach. No i co? I nagram zrzut ekranu z laptopa, gdzie będziemy porównywać ceny z drogerii takich popularnych, dość stacjonarnych oraz z drogeriami popularnymi internetowymi. Także teraz zobaczycie produkty, jakie wybrałam. Chodzi o produkty, będzie to produktów 6, będą to dwa podkłady, dwa tusze, jeden puder oraz jedna szminka matowa. Nie pytajcie, czemu takie zestawienie, po prostu stwierdziłam, że są to najczęściej kupowane przez nas produkty z takich popularnych, stacjonarnych. No i tak, i sprawdzimy sobie cenę podkładu Loreal True Match. Jest to dość fajny podkład, przynajmniej w moim odczuciu. Następny będzie od Burjois Healthy Mix, pewnie dość dobrze znany wszystkim. Następny będzie tusz od Maybelline. Jest też dość popularny, z tego co zauważyłam. Mam odczucie, że jest to jeden z lepszych właśnie stacjonarnych tuszy drogeryjnych, jaki możemy dostać. Następny będzie tusz od maxfactor. Nie wiem, jak czyta się nazwy, wybaczcie mi. Nie wiem, chyba 2000 kalorii i następna będzie szminka matowa od Maybelline. Będzie to Super Stay Matte Ink. Myślę, że wszystkim miłośniczki szminek matowych, super trwałych na pewno mają ją w swojej kolekcji. Oraz będzie to puder Burjois Loose Powder w odcieniu Peach. O ile znajdę go, mam nadzieję, że tak. Porównamy sobie cenę wszystkich z tych kosmetyków, także jeżeli jesteście ciekawe, jakie są to różnice cenowe, będę zaraz wszystko podawać, to zapraszam do dalszej części filmu.
Ok, także witam Was z powrotem, tym razem już na moim laptopie. No i mam otworzoną stronę drogerii stacjonarnej oraz mam już otworzony, jak widzicie, produkt od Loreal, podkład True Match, o którym była mowa. Także jeżeli chodzi o cenę podkładu True Match, jest to 67,99, co uważam, że no jest dość sporą ceną, nie ukrywajmy, jednakże to nie oznacza wcale, że mam coś do drogerii, tylko no jednak po prostu tak dość personalnie uważam, że jest to cena dość wysoka jak na to, że no nie oszukujmy się, podkładu używamy praktycznie co dzień, a przynajmniej u mnie się tak przydarza, no i jednak taka cena jest dość sporą ceną. Ale to nie wszystko, ponieważ znalazłam dwie oferty na drogeriach internetowych. Przejdziemy teraz na jedną z nich. Także jest to drogeria internetowa akurat Cocolita, jedna z moich ulubionych akurat. Także tutaj znalazłam ten sam produkt od Loreal, podkład True Match za złotych 36,90. Także cena też nie jest jakaś ekstra niska, tylko że no porównując z drogerią stacjonarną, jednak jest to cena dość niższa, praktycznie o połowę. No, dość jest spora różnica cenowa, ale przyjrzałam jeszcze inne drogerie internetowe i akurat na drogerii ezebra zwróciłam uwagę, że jest teraz promocja i można ten podkład dorwać za 24 zł niecałe. Także no, różnica pomiędzy drogerią stacjonarną a jednak drogerią internetową jest kolosalna, chociaż biorę pod uwagę, że nie jest to cena regularna, tylko cena regularna właśnie tak jak tutaj widać waha się między 36 a 38 zł, a cena stacjonarna to blisko 70 zł. Także odpowiedzcie sobie sami, czy jest to spora różnica. Możecie mi napisać w komentarzu, ile różnicy obstawialiście, czy może nawet kupujecie w jakiejś innej drogerii, gdzie jest taniej, czy jednak kusicie się na zakup takiego podkładu stacjonarnie. Ja czekam na Wasze komentarze. A teraz będziemy przechodzić do następnego podkładu, jakim jest Healthy Mix od Burjois. Także dajcie mi momencik, ja sobie odnajdę strony i zaraz wszystko przeanalizujemy. Ok, kochani, także ja powracam już z kolejnym produktem. Jest to produkt, podkład od Burjois, jest to Healthy Mix. Jak widzimy na stronie drogerii stacjonarnej. Jest teraz promocja, akurat można go dorwać za niecałe 43 zł, ale spójrzmy na cenę regularną. Cena regularna jest dość podobna do podkładu True Match, ponieważ sięga 65,99. Cena promocyjna aktualnie wynosi nas 42,99, więc jeżeli byłybyście chętne, no to na pewno lepiej skusić się na tą cenę, bo wiadomo, na kosmetykach chyba każda kobieta lubi oszczędzać, a promocja trwa do 15.
Także regularna cena to 65 zł i otworzyłam sobie właśnie w Cocolicie również ten podkład. Healthy Mix w Cocolicie, jeżeli chodzi o regularną cenę, jest to 39,90. Dalej uważam, jest to bardziej atrakcyjna cena. I no praktycznie, może nie o połowę, ale dość spora różnica cenowa, także ja bym chyba bardziej skusiła się na zamówienie na Cocolicie. Chociaż nie jest jakoś okropnie niższa niż aktualnie na promocji w drogerii stacjonarnej. A jeżeli chodzi o kolejną drogerię internetową, akurat również Ezebra górą rządzi nam, no to teraz też jest promocja, ale cena regularna to 39,90, czyli chyba nawet wyższa niż w Cocolicie. Jednakże możemy dorwać teraz ten podkład za 26,90. Także jeżeli chodzi o różnice cenowe między Cocolitą a Ezebrą, a nie, jednak jest cena ta sama regularna. Także ceny te regularne są niemalże identyczne, ale jednak w ciągu dalszym różnią się troszeczkę od tych z drogerii stacjonarnej. I ja wracam do Was z kolejnym produktem, jakim jest tusz od Maybelline. Jest to tusz ten, który Wam pokazywałam. Kosztuje on w drogerii stacjonarnej 37,99, co i tak wydaje mi się, że jest w miarę niską ceną, ponieważ miałam odczucie, że tusz ten był kiedyś droższy, ale być może jest to tylko moje wrażenie, aczkolwiek cena 37,99 w drogerii stacjonarnej nie jest jakąś tragiczną ceną. Uważam, że ta cena jest nawet korzystna. Powracając do drogerii internetowych, również otworzyłam sobie ten tusz w Cocolicie, w sklepie Cocolita, także nawet jest bestsellerem. Cena w sklepie Cocolita wynosi 19,90, także jest to cena prawie dwa razy niższa i uważam, że jest to bardzo korzystna cena jak na taki produkt. I otworzyłam sobie jeszcze w Ezebrze, akurat był też dostępny ten tusz. Cena regularna tutaj jest nieco wyższa niż w sklepie internetowym Cocolita, ponieważ wynosi 23 zł, jednakże teraz jest na promocji i kosztuje 14,99, więc w ciągu dalszym uważam, że korzystniej jest zakupić w drogerii internetowej niż stacjonarnej, bo jednak jest to dość spora różnica. I przechodząc do następnego produktu, jakim będzie tusz Max Factor. Ja sobie otworzę i zaraz do Was wracam. I tak, ja powracam do Was z produktem w drogerii stacjonarnej. Jest to tym razem tusz od Max Factor. Starałam się wybrać takie same, żeby nie było one wodoodporne, bo nie wiem, czy cena wodoodpornych się różni, ale wybrałam tą najzwyklejszą wersję klasyczną.
Jest to pogrubiający tusz do rzęs w odcieniu czarnym, także cena wynosi 36,99. Myślę, że jest to dość podobna cena, o ile nie taka sama jak w poprzednim tuszu od Maybelline. Także przejdziemy teraz do następnych dwóch drogerii internetowych, które oferują nam również ten tusz. I drogerią taką jest w Cocolicie 14,90 teraz na wyprzedaży. Promocja trwa do wyczerpania zapasów, a cena regularna jest to 19,90, także no po raz kolejny mówię, różnica jednak jest dość spora między drogeriami internetowymi a stacjonarnymi i następnym sklepem, w jakim dorwałam ten tusz, jest ezebra. Także jak widzimy, jest to 14,99, również korzystna cena. Regularna cena wynosi 19,98, także znowu drogerie internetowe biją na głowę drogerie stacjonarne, a przynajmniej jedną drogerię, bo tylko w jednej sprawdzam. Także jesteśmy przy produkcie Maybelline, jest to szminka matowa Super Stay Matte. Oczywiście jest to produkt, który albo się kocha, albo się nienawidzi. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, do której grupy Wy należycie. Czy jesteście typem osób, które kochają te szminki, czy raczej nie lubicie je z jakiegoś względu i napiszcie mi dlaczego. Także jeżeli chodzi o drogerię stacjonarną, cena tej szminki wynosi 35,99. Akurat uważam, że jest to w miarę korzystna cena, jak na drogerię stacjonarną. A przechodząc do kolejnych dwóch drogerii internetowych, jakie również znalazłam, jest to znowu sklep Cocolita. Akurat wydaje mi się, że kolor nie ma znaczenia, na pewno są wszystkie w takiej samej cenie, jak sprawdzałam, więc wybrałam jakiś inny, pierwszy lepszy, jednakże ceny były identyczne. No i cena takiej szminki w drogerii internetowej Cocolita wynosi 24,90, także no w ciągu dalszym jest to cena korzystniejsza i jest dość spora różnica, jakieś 10 zł. Także jeżeli chodzi o drogerię, to na razie internetowe wygrywają, ale przechodząc do jeszcze jednej drogerii internetowej, w której mamy tą szminkę, znowu jest to ezebra i ezebra bije póki co wszystkie drogerie na głowę, internetowe i stacjonarne, przynajmniej na ten moment, ponieważ jak widzimy są bardzo duże wyprzedaże i cena takiej szminki wynosi nas niecałe 18 zł, a cena regularna to 19,99, także myślę, że jest to cena naprawdę bardzo korzystna i warto skorzystać z tej promocji. Także znamy już cenę maskar, podkładów, szminki tej i przejdziemy sobie do produktu Burjois, będzie to puder. Także powracając, moje drogie, do produktu Burjois, będzie to puder sypki z naturalnym wykończeniem, jest to numer 01 Peach. Akurat wybrałam sobie tutaj dwie drogerie stacjonarne, żeby szanse były w miarę równe, żeby nie wyszło na to, że faworyzuję drogerie internetowe.
No to tak, jeżeli chodzi o pierwszą drogerię stacjonarną, jest to cena 64,99. Ogólnie puder ten nie należy do najtańszych, ale myślę, że jest wart swojej ceny, ponieważ gramatura jest dość spora i są to aż 32 gramy. A przechodząc do następnej drogerii stacjonarnej, akurat jest to drogeria Hebe, jest świetna promocja, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to warto zwrócić uwagę na ten produkt. Ale w każdym razie, pomijając to, że teraz jest korzystna cena i wynosi ona niecałe 33 zł, cena regularna wynosi nas prawie 66 zł, co jest zbliżoną ceną do drogerii stacjonarnej, tej pierwszej, którą Wam pokazywałam. Ale przechodząc do cen drogerii internetowych, puder ten w drogerii internetowej Cocolita wynosi nas 37 zł, niecałe, także jest to dość znowu spora różnica cenowa, może nie 50%, ale bardzo blisko. No i cena jest ta na pewno bardziej korzystna niż w drogeriach stacjonarnych, chyba że tak jak właśnie w przypadku drogerii Hebe mamy promocję <laughs> blisko minus 50%, to wtedy warto pomyśleć o tym produkcie i się w niego zaopatrzyć, bo on też naprawdę na bardzo długo starcza. I następna drogeria internetowa, jest to ponownie ezebra i cena tutaj tego produktu wynosi niecałe 39 zł. Także jednak troszkę drożej, w końcu rzecz, w której ezebra nie jest najtańsza, bo póki co no, drogeria ta biła wszystkie mimo wszystko na głowę. Więc tak, jeżeli chodzi o ceny produktów, w tym momencie biorąc pod uwagę, że kupimy po jednej rzeczy z danej drogerii, ja Wam zaraz wypiszę na boku, ile pieniędzy wyszłoby za te wszystkie rzeczy, kupując w drogerii stacjonarnej i kupując w drogerii internetowej. I porównamy sobie ceny, ile by wyszło oraz jaka różnica cenowa występuje. Także możecie sobie teraz śmiało wszystko podpatrzeć. Ja tutaj zrobię taką listę. No i wyraźcie swoje opinie na temat tego, co uważacie o drogeriach stacjonarnych i drogeriach internetowych.
No i tak, jeżeli chodzi o zestawienie, jest to koniec i napiszcie mi w komentarzu, czy spodziewaliście się takich różnic cenowych, czy jesteście może zdziwieni, czy raczej spodziewaliście się takiego werdyktu cenowego. I co, jeżeli chcecie więcej filmików związanych z taką tematyką, napiszcie w komentarzu coś może od siebie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i będziemy widzieć się w kolejnym kanale, być może powstanie nawet taka seria porównawcza ceny kosmetyków. Także jeżeli jesteś chętny oglądać dalej takie materiały, zapraszam do mnie na kanał i gwarantuję, że nie pożałujesz, a ja będę starać się poprawiać jakość moich filmików, bo na ten moment nie są może wspaniałe, ale staram się zrobić wszystko, co w mojej mocy. Także zapraszam Was do następnego, trzymajcie się, no i cześć!